Hej kochani, słuchajcie, dzisiaj mamy dla Was <laughs> specjalny odcinek, który to będzie po prostu challenge.
Potężny challenge.
Będzie to nasz w ogóle pierwszy challenge, więc zobaczymy, jak nam to wyjdzie, bo w sumie mamy małe doświadczenie w challenge'ach jak na razie, więc zobaczymy, czy w ogóle nam się to uda. Challenge ma być śmieszny, ale też ma być bezpieczny, bo to też nie polega na tym, żeby coś komuś się oczywiście stało. Także bądźcie z nami, zaraz się dowiecie, jak ten challenge będzie wyglądał. Konie już tam na nas czekają i zaraz Wam mówimy, jak dokładnie ma to wyglądać. No więc tak, słuchajcie, mamy takie zasady challenge'u, że chodzi o to, że ktoś, kto zostanie właśnie wybrany za chwilę, będzie miał przyprowadzić konia na uwiązie, ale z zamkniętymi oczami, z zasłoniętymi, słuchajcie, oczami na oczy, żebyśmy naprawdę nic nie widzieli.
Ale założymy sobie tą opaskę oto.
Za chwilę jeszcze przetestujemy, czy naprawdę nie widzimy i zobaczycie, jak za chwilę. Mamy losy. Tutaj są 4 losy, czyli 4 nasze konie.
I mamy monetę
Złotówkę.
jednozłotówkową.
I tą złotówką będziemy zaraz sobie losować, kto zaczyna.
To zaczyna.
No to zaczynamy losowanie. Ja się jaram, bo
Dobra, ty jesteś orzeł czy reszka?
orzeł, to ty jesteś reszka.
Dobra, mam nadzieję, że mi nie spadnie. I jeszcze jak to się robi. Tak i zaczyna reszka.
<laughs> Zaczyna.
Nie mogę się doczekać.
Teraz mamy zasady gry naszej. Mamy losy. I Janek wylosuje, skoro zaczyna, wylosuje sobie konia, którego ma przyprowadzić.
Wylosowałem
Nie. <laughs>
Manię. <laughs>
Pokaż.
Wylosowałem Manię, czyli słuchajcie, najgorzej, bo Mania to jest kucyk, który po prostu jest tak ciężki do złapania, nawet z otwartymi oczami, a zasłoniętymi to jest po prostu najgorzej.
Mania.
To jest tak, jakbym wylosował Brazylię na Mistrzostwach Świata. No dobra.
Przedstawiamy wam teraz zasady dokładne, jak będzie to miało wyglądać, bo chodzi o to, że to nie będzie tak, że będziemy gonić te konie z zawiązanymi oczami po prostu, bo to byśmy musieli nagrać 2 godziny odcinka, żeby to zrobić. Przede wszystkim chodzi też o bezpieczeństwo, więc to też nie ma być tak, że po prostu wchodzimy sobie w stado koni z zawiązanymi oczami. Pamiętajcie, że tego nigdy nie robimy, no bo to nie jest po prostu coś, co na co dzień można sobie Tak o po prostu przy koniach robić. Będziemy szczególnie uważać, bo chodzi o to, że każda osoba, która będzie tego konia jakby musiała przyprowadzić, czyli teraz ja Jankowi będę pomagać, słuchajcie, żeby doprowadzić go z tymi zawiązanymi oczami do konia, czyli do Mani w tej chwili. Manie muszę mu pomóc jakby namierzyć.
Chodzi o to, że ja po prostu muszę przypiąć uwiąz o kantar i jeśli mi się uda, no to wtedy wygrywam.
I na to zadanie każdy z nas, na to mamy po 5 minut, czyli teraz będzie Janek miał 5 minut na to, żeby złapać Manię. I ma 3 próby, słuchajcie, to jest bardzo ważne, że ma 3 próby, żeby przypiąć Manię do kantara. Jeżeli mu się nie uda, to ma szansę ratunkową i słuchajcie, ma w kieszeni smaczek.
Czyli koło ratunkowe, czyli smaczek.
I na smaczek, jeżeli na ten jeden smaczek Mania nie da się skusić, no to wtedy zawodnik przegrywa, no bo nie złapał konia. A jeżeli złapał konia, użył tego smaczka, to wtedy liczy się czas, w jakim ten koń został złapany. Im krótszy czas złapania konia, wygrywa, a potem wam powiemy dokładnie, co będzie w momencie, kiedy przegramy ten challenge. Ej, ale nie psujcie zabawy, <laughs> one już tu idą.
Ja nic nie widzę.
Słuchajcie, mam piłkę. Janek, czekaj, trzymaj uwiąz.
Tylko nie.
Tu masz uwiąz. Dobra. I teraz, no Gracja, to nie jest nic dla ciebie.
Żeby...
To nie jest jabłko, to jest piłka. Idźcie sobie dalej. Idźcie. Dalej, idźcie. Dalej, idźcie już. Idźcie sobie. Dalej, poszły stąd. Dobra, na pewno nic nie widzisz?
Nie.
To teraz to sprawdzimy.
Tylko nie w twarz.
No, <laughs> nie. O dobra, słuchajcie, rzucam mu piłkę. Jak nie złapie, no to znaczy, że nie widzi chyba, nie? <laughs> Jesteśmy na placu. Konie <laughs> się ustawiły tak śmiesznie w parami. I musimy teraz przede wszystkim, bo w ogóle to jest dziwne, bo one cały czas chcą do nas przyjść, także nie spodziewaliśmy się tego, ale szczególnie Liwia jest zaciekawiona w ogóle, o co chodzi. Ale jaja. Więc teraz tak. Ja mam tutaj stoper przygotowany, odpalam go za chwilę. No i będę instruować Janka, gdzie ma iść, żeby tylko pamiętaj, żebyś trzymał uwiąz za sobą, bo żeby nie widziała, nie?
Trzymam.
Odpalam. Robimy start i masz 5 minut. Ok, ja ci teraz będę mówić, gdzie masz iść. Idź przed siebie.
Dobra. Jeszcze przed siebie. Okej. Odwróć się w lewo. Tak. I prosto przed siebie. Trochę w lewo, w prawo. Okej. Uważaj, bo jest Livia teraz koło ciebie. Idź przed siebie. Uważaj.
<laughs> Nie znam.
<laughs> Dobra, teraz Incela przyszła. Dobra, stój. Stój na razie. Stój. Ja ją zabiorę stąd. Livia, idź sobie.
Ja wyczuwam Incela.
Kto to jest? To jest Incela?
Incela? Tak?
No Livia, nie!
To jest Incela?
Tak, to jest Incela. Dobrze poznajesz.
Incela. Dobra, słuchaj, gdzie jest Mania?
Mania jest przed tobą, ale za Liwią, a Livia stoi koło mnie, więc poczekaj, musimy teraz zweryfikować temat, jak to zrobić, żebyś ją ominął. Dobra, teraz dobrze stoisz, idź prosto. Nie, tu bardziej tam, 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 tak.
<laughs> Tu?
O, dobra, teraz odwróć się w prawo i idź prosto. Idź prosto. Livia, nie, nie przeszkadzaj. Dobra, teraz się obróć w prawo i idź do przodu. Idź do przodu, uważaj. Okej, jeszcze kawałek i masz Manię przed sobą.
Mania.
Nie, jeszcze nie. Prawo trochę. I teraz masz jeszcze do przodu, Mania ucieka.
Mania.
<laughs> O nie.
Maniuś.
Dobra, poczekaj, zatrzymaj się.
Słuchajcie, to jest tak dziwne, ja nic kompletnie nie widzę.
Ale one nas otoczyły w ogóle, ja nie wiem czemu, bo one myślą, że my coś mamy.
No ja czuję oddechy.
To jest Incela. <laughs>
<laughs> Ja właśnie czuję oddech.
A ona stoi.
Ale wiecie, jak się zmysły wyostrzają, jak się nie widzi?
Masakra, one stoją po prostu idealnie koło nas i ja nie wiem, czy one myślą, że my coś dla nich mamy.
Dobra, ale słuchaj, czas leci.
Idziesz do przodu. Idź do przodu.
Ale mówi ci jakiś koń <laughs>
Idź do przodu trochę w lewo i do przodu. Mania jest... O, dobra, obróć się w prawo i do przodu. Nie, trochę w lewo i do przodu.
Maniuś.
Dobra, w lewo i do przodu.
Maniuś.
Dobra. I stań.
No.
Dobra, ale schowaj uwiąz za siebie i powoli idź w prawo się obróć. Tak. I nie, <laughs> no Mania se poszła.
Usłyszałem właśnie.
Dobra, idziemy jeszcze raz. Idź do przodu. Zupełnie do przodu. Teraz w prawo. I do przodu, i do przodu, i do przodu, i do przodu. No Mania znowu sobie <laughs> poszła. Dobra, stój. Dobra, słuchajcie, są 4 minuty, więc jeszcze chwilę i musimy to jakoś zdziałać, żeby Janek dał radę złapać. I teraz Mania jest bardzo blisko mnie tutaj. Jest Livia i jest Incela. Więc ja postaram się mu trochę pomóc, żeby nie podeszły Dobra, poczekaj. Nie, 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 nie. Dobra, masz manię teraz. Masz manię.
Jest mania?
Jest mania.
To jest mania?
Okej, ale powoli, spokojnie, powoli, nie bez nerwów. Okej.
Maniu.
Zapnij ją obojętnie gdzie.
Jestem ślepy. Yeah.
Jest! Łapa!
Mania, to ty? Mania. O, fuck.
No, <laughs> udało ci się i słuchajcie, udało mu się to zrobić w ciągu 5 minut, bo troszeczkę tutaj za późno wyjęłam telefon. Więc teraz możesz ją nagrodzić tym smaczkiem, który ona nie dostała.
Mania.
Nie będzie się to liczyć.
Chyba się złapać.
<laughs> A wy tak utrudniałyście zadanie.
Ej, ale wiesz, jak ja się bałem, że ja walnę po prostu w płot.
Wiem. Dobra, słuchajcie, Janek ma na razie zaliczone zadanie, ale nam przeszkadzałyście. To co? To teraz wy czekacie, a my idziemy losować. No dobra, więc losuję, życzcie mi powodzenia. Nie wiem, którego konia bym chciała najbardziej wylosować.
Może nie mania już lepiej.
<laughs> No mania to jest ciężki orzech do zgryzienia.
<laughs> Mania jest ciężki orzech.
Więc słuchajcie, ten. I co to jest?
Wylosowałaś Incelę.
<laughs>
<laughs> Dobra, Alicja teraz zakłada. Trochę ciśnie, nie?
No trochę tak, ale tutaj...
Czekaj, chcesz czapkę założyć?
No chcę, zaraz założę. Ale mam zamknięte oczy, więc nie będę i tak, i tak widziała.
<clears throat> Dobra, zrobimy eksperyment znowu z piłką. Żeby nie było, że Alicja coś widzi. Hop. No, <laughs> jak widać, nic nie ma prawa widzieć. I słuchajcie, jesteś gotowa?
No.
Dobra, obróć się trochę w lewo. W prawo znaczy się. Cyk, włączam czas, start. Dobra.
No.
Idź prosto cały czas.
Tylko żebym nie weszła w żadnego konia.
No spoko. Jeszcze masz dużo miejsca. Masz dużo miejsca, możesz spokojnie iść. Możesz iść szybciej, tu nic nie.
A ja nie mam uwiązu, to jeszcze muszę uwiąz.
<laughs> Aha, dobra. Zapomniałem. Dobra, szybko uwiązy. Proszę bardzo. Dobra, śmiało do przodu. Incela tam stoi, czeka. <laughs> Nic się nie bój, ja wiem, że to jest dziwne uczucie.
No jest straszne. To
O, Incela nawet idzie w naszym kierunku, więc idź prosto cały czas, prosto. Jeszcze, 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 jeszcze. Incela do ciebie idzie. Wyciągnij rękę. Idź do przodu jeszcze. Obróć się trochę w prawo. Masz już Incelę. Masz Incelę. <laughs> No to było aż za proste.
To było proste.
Zapięłaś? Dobra, minuta 17. No jest rekord, ale Incela ci to ułatwiła, bo szła po prostu w twoim <laughs> kierunku cały czas. No dobra, ale słuchajcie, no wygrała Alicja po prostu.
No wygrałam. Wygrałam? Pomogłaś mi wygrać?
Teraz dostanie smaka. Incela, ułatwiłaś to za bardzo.
No. Ale Incela jest taka kochana, nie? Incela jest taka kochana, że ona zawsze wszystkim pomoże. Wszystkim pomoże. Powiem szczerze, że koniom się nawet podoba ta zabawa. <laughs> Co chciałaś powiedzieć? Spoko, Gracja, myślę, że uda się ciebie wylosować. <laughs> Ue, a one tam teraz biegają, bo wiatr zaczyna wiać. Więc słuchajcie, Janek przegrał, znaczy nie przegrał, bo miał gorszy czas, po prostu ja miałam lepszy, ale Incela mi pomogła, więc to też było takie naciągane, ale dobra.
Ale miałem gorszy czas.
Dobra, masz 4 konie do wyboru i sobie losuj, którego konia będziesz łapał.
Livia.
<laughs> No dobra, to nie będzie trudne, ale słuchajcie teraz, dla osoby, która miała gorszy czas, zrobimy trochę trudniejszy ten challenge.
To żeby nie było.
Bo teraz będziemy jakby tak samo doprowadzać osobę z zasłoniętymi oczami do konia, ale żeby było trudniej, no to po prostu nie będziemy mówić, że to jest na pewno ten koń, tylko Janek będzie musiał poznać, czy to jest na pewno ten koń po jakimś elemencie, nie wiem, głowy <laughs> czy czegoś. Będzie musiał się upewnić, że to jest na pewno Livia, a jak na przykład wybierze innego konia, no to co? To przegrywa. Ja cię będę doprowadzać do Livii, ale jak się pojawi inny koń i wybierzesz innego konia, no to trudno.
To trudno. Dobra.
Rzucam. <laughs> Dobra. Teraz możesz chwycić się tego uwiązu, a ja cię poprowadzę kawałek, bo jeszcze my mamy daleko do koni. O, uważaj. No, jeszcze mamy kawał drogi do przejścia.
Nic nie widzę.
No to dobrze.
Ej, ale wiecie, że jak mam zasłonięte oczy, to cały czas się boję, że zaraz głową po prostu w coś uderzę, chociaż wiem, że to nic...
Wejdziesz w coś. Dobra, słuchaj, poczekaj.
No.
Zatrzymajmy się. Konie tutaj powoli są. Dobra, słuchajcie, jest włączony czas. No i mamy 5 minut na złapanie. Okej. Livia jest przed tobą, także idź do przodu.
Tu?
Jeszcze spokojnie masz czas, jeszcze, jeszcze i powoli się zatrzymaj. Dobra.
Livia.
No dobra, nie, tu jest, o, jest, dobra, jest kłąb i teraz musisz sobie wyszukać, gdzie ma głowę. <laughs>
Wiesz co?
Jest, ale zapnij jeszcze.
Ale to jest ona, tak?
No, ale sprawdź, czy na pewno.
No wydaje mi się, że tylko ona. Tylko ona tak szczypie.
Jest, brawo.
Blisko płota.
Minuta 5. No więc tak, mamy minutę 5, ale to była jakby, to tak samo jak w zawodach, to już był przejazd treningowy, więc miałeś czas nieprzekroczony, ale ja wygrałam jakby czasem. No i ty teraz miałeś treningowy przejazd, więc masz no minutę 5 w przejeździe treningowym. Zwycięzcą zostałam ja, a Janek miał powtórkę na minutę 5, czyli i tak czy tak miał bardzo dobry czas. <laughs> Gratulacje.
Nie?
<laughs> Widzieliście, że złapaliśmy 3 konie, wylosowaliśmy 3 konie. Wszystkie te zasady spełniliśmy, ale teraz nie chcemy, żeby Gracji było przykro, bo mówiła już, że jej smutno, że nikt jej nie wylosował, <laughs> więc spróbujemy złapać Grację.
Więc trzeba jeszcze złapać Grację.
To teraz ja łapię Grację, a ty mnie prowadzisz.
Ja je jeszcze przegonię.
A wiesz, no właśnie, musisz je przetasować, żebym nie wiedziała,
Przetasuję je, <laughs> żeby nie było za łatwo.
gdzie ona jest.
Dobra, Gracja sobie poszła. Rzucam piłkę. Uwaga, hop. Alicja nic nie widzi. Teraz cały czas prosto. Prosto jak strzała po prostu.
Bo jak się idzie prosto, to nie wiesz, czy idziesz prosto.
No wiem. <laughs> Ale ty idziesz teraz prosto. O, nawet Gracja teraz idzie w twoim kierunku. Czekaj, bo teraz Incela jest na wprost.
<laughs>
Incela ci teraz utrudniła zadanie.
To jest Incela.
Tak.
To są chrapy Inceli.
Dobra. Teraz musisz iść w lewo, żeby ją wyminąć. Dobra, teraz się obróć, tak jak byłaś.
Mhm.
I idź prosto. Idź prosto, prosto, prosto. Obróć się w prawo.
Jest.
Incela ci przeszkadza, ale idź, idź prosto. Incela ci będzie przeszkadzać. Teraz skręć w prawo.
Ale tutaj nie ma Inceli zadu.
Nie, jest głowa.
<laughs>
Dobra. I dotknij. <laughs> Czujesz tą szczecinę?
O! Tak, tu jest dupa. <laughs>
<laughs>
A tu jest chłop.
A gdzie jest głowa?
To jest grzywa. To już wiem, że to jest gracja. Trzymam.
<laughs>
<laughs>
Mamy czas. No gorszy od mojego.
Ale kurde, ona mi się wyrywa.
Dobra, zapięłaś 2 minuty 48 sekund.
<laughs> Ją zapięła mnie o to kółko.
<laughs> Zapięłaś ją o to kółko z boku.
Dobrze. Dobrze, dałaś się złapać.
No i co, słuchajcie, udało nam się w sumie nawet lepiej niż myślałem.
No, myślę, w ogóle najtrudniejsze było pierwsze, czyli mania. Śmieszne było, bo udało nam się złapać wszystkie konie. Gdzie myślałam, że na przykład wylosujemy znowu tego samego, nie?
<laughs>
<laughs> Kochani, żeby nie przedłużać, no to co? No to widzimy się w kolejnym odcinku. Jeżeli wam się podobał taki nasz challenge, no to dajcie znać, dajcie koniecznie łapkę w górę.
Komen.
Komentarz, przede wszystkim komentarz, bo możemy robić kolejne challenge i w komentarzu możecie nam dać znać, jakie chcecie. Pamiętajcie, że to musi być bezpieczne. No i widzimy się w następnym odcinku. Słuchajcie, a jeszcze dodatkowo tylko wam powiem takie małe ogłoszenie, że będziemy robić vlogmasy w tym roku. Także jeżeli chcecie być na bieżąco, no to koniecznie subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę pod filmem, napiszcie komentarz, co byście chcieli, żebyśmy kolejny raz nagrali. No i przede wszystkim, czy wam się podobało. Widzimy się znowu w kolejnym filmie. Zobaczymy, jaki tym razem nam wpadnie do głowy. Bajo!